Jestem artystką urodzoną i zamieszkałą w Łodzi. W mieście Łodzi też mam swoją pracownię, ale tutaj na zamek Kazimierza Wielkiego w Inowłodzu zostałam zaproszona przez moich przyjaciół, Anię i Jarka Luterackich, z okazji 25-lecia ich galerii, Galerii Simcinów. Moja wystawa pod tytułem Czułość odsłona druga jest wystawą inaugurującą cały cykl wystaw, który będzie się pod patronatem tej galerii odbywał na zamku aż do końca sierpnia. W moim malarstwie obecny jest świat kobiet za pomocą plam barwnych, kresek, linii, faktur. Staram się wydobywać różne oblicza kobiet. Ludzie mówią czasem, że to są portrety, ale tak naprawdę to nie są portrety konkretnych kobiet, to bardziej jakieś stany emocjonalne innych postaci, tudzież moje, nastrój danej chwili wraz z kolorem, z moim warsztatem buduje jakąś nową całość.